Drodzy mieszkańcy gminy Tarnów Opolski, z tej strony Lord Voldemort. Dziękuję za zaproszenie mnie na bal pod trzema miotłami. Do dziś jestem pod ogromnym wrażeniem waszej imprezy. To wam jako pierwszym we wszechświecie udało się zebrać i zachęcić do wspólnej zabawy przedstawicieli wszystkich czterech domów magii Hogwartu. Widząc wasze wspólne zaangażowanie wielu środowisk lokalnej społeczności z całej gminy, postanowiłem za pomocą moich potężnych sił magicznych stworzyć dla was w podziękowaniu kanał telewizyjny G I T O T V. Zapraszam do obejrzenia pierwszego filmu. Bal pod trzema miotłami miał być zasadzką na moich oponentów. Jak tylko się dostałem do środka, rozpocząłem pogoń za pozostałymi gośćmi. Przemierzyłem halę sportową wiele razy wzdłuż i wszerz, niestety nie udało mi się nikogo złapać. W pewnym momencie wleciałem do pomieszczenia wypełnionego po brzegi słodkościami. I od tego się zaczęła moja metamorfoza ze złego czarnoksiężnika w potulnego magika. Przypomniałem sobie wspomnienia z dzieciństwa, wypieki mojej mamusi i kochanej babuni. Te cudowne smaki i zapachy odżyły we mnie na nowo. Poznałem tam sympatyczną panią Teresę Fornol, która uraczyła mnie przepyszną kawą. Wydawało mi się, że już nic nie zjem do końca życia, lecz znów się pomyliłem, bo po wyjściu z jadalni wpadłem na przemiłe panie dobrodziejki z Gminnego Ośrodka Kultury. Nie wiem, jak im się to udało, ale namówiły mnie na watę cukrową i popcorn. Z tego przejedzenia musiałem usiąść na dwie minutki, aby odpocząć. Przysnęło mi się, obudziła mnie pani dyrektor Ewa Loster, mówiąc, że już mój warkoczyk i tatuaż brokatowy jest gotowy i abym zwolnił miejsce następnej osobie. Wyglądałem naprawdę słodko, więc udałem się na konkurs na najciekawsze przebranie. Niestety nie udało mi się wygrać, ale muszę przyznać, że konkurenci byli mocni i jury w składzie pani dyrektor Zuzanna Sładek-Pietrek, pani wicedyrektor Dorota Matuszek oraz Bellatrix Lestrange nie miały łatwego wyboru. Konkurs wygrała Sowa Hedwiga, sama profesor McGonagall wręczyła jej nagrodę. Myślałem, że już nic w życiu mnie nie zaskoczy, ponieważ widziałem naprawdę wiele. Spotkałem czarodziejów z różdżkami, czarownice z miotłami i wiele innych dziwactw, a tu proszę, chłop czarował z hula hop. I trzeba uczciwie powiedzieć, że świetny pokaz magii udało mu się zrobić. Następnie wziąłem udział w konkursie wiedzy o Harry Potterze. Też nie wygrałem, a się naprawdę starałem. Tu również poziom wiedzy konkurentów był bardzo wysoki. Nagrodę wręczyła przedstawicielka Rady Sołeckiej Magdalena Rygol. Jakby tego było mało, to się dopiero zaczynało. Do akcji wkroczyły panie animatorki, taneczne kroki robiły nawet obiboki. Tańcowali i śpiewali aż po mrok. I nadszedł czas na turniej. Tu już żarty się skończyły, do gry wkroczyły trzy drużyny, które zacięcie z sobą rywalizowały w wyścigach, na miotłach, toczeniu miotłą magicznej kuli oraz żywych mumii. Zwycięska drużyna miała pierwszeństwo w rozbijaniu piniaty. Całe szczęście, że na imprezie byli nieustraszeni mężczyźni z Ochotniczej Straży Pożarnej, którzy poza zapewnieniem zabezpieczenia medycznego podjęli się utrzymaniem sznura z piniatą. Nikomu innemu nie starczyło odwagi, aby wyjść naprzeciw całej armii dzieci z kijami.
Wszystko co dobre szybko się kończy. I tego balu też nadszedł kres. Pozostało tylko podziękować wszystkim zaangażowanym w jego przygotowanie, organizację oraz wsparcie merytoryczne, jak i finansowe. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś to powtórzymy.
Mam na imię Michał Stach. Polecam czytanie książek o Harrym Potterze.
Ko- Z jakiego domu magii jesteś?
Z Gryffindoru.
Czy podobała Ci się dzi- dzisiejsza impreza?
Tak.
Za rok, jeśli będziemy organizować ponownie, przyjdziesz?
Tak.
Super. Dzięki wielkie.
Martyna Ostrowska.
Kuba Ostrowski.
Kim jesteście?
Profesor Sprout, nauczycielka z zielarstwa.
G- Gajowy Hagrid.
Karolina Dobosz, Koło Gospodyń Wiejskich. Ja jestem Bellatrix.
Jak się pani podobała dzisiejsza impreza?
Bardzo, bardzo mi się podobało, bardzo dużo dzieciaczków było, rodziców, bardzo szybko poszło, poszedł nasz poczęstunek, panie animatorki dały czadu, magik zaczarował całą salę, super było.
Agnieszka Szcześniok.
Kim jesteś?
Wcieliłam się w postać profesor McGonagall. Jest to moja jedna z ulubionych postaci.
Skąd narodził się pomysł na dzisiejszą imprezę?
Pomysł narodził się tak naprawdę z potrzeb lokalnej e, społeczności. Dzieci zgłaszały, że są fanami Harry'ego Pottera, że chciałyby taki bal, e, po prostu zabawę e, wiejską e, dedykowaną dla najmłodszych.
Kto był organizatorem dzisiejszej imprezy?
Organizatorami dzisiejszej imprezy była Rada Sołecka, sołtys, Ochotnicza Straż Pożarna, Koło Gospodyń Wiejskich, G O K oraz tutaj rodzice oraz Rada Pedagogiczna wraz z dyrekcją.
Okej, dziękuję Ci bardzo.
Harry Potter!
W tym przedsięwzięciu wsparli nas wójt gminy Tarnów Opolski pan Rudolf Urban, kierownictwo oraz pracownicy hali sportowej oraz dziesiątki innych osób, którym dziękujemy z całego serca.